Dzień drugi wyzwań samurajskich. Ostatnio ukończyliśmy trzy jeden obowiązek, dziś przechodzimy do trzy dwa. Przeprowadzenie stada. Zobaczymy, jak to się uda. Jest jeszcze przed nami parę odcinków. W sumie cztery. Im szybciej to skończymy, tym szybciej przejdziemy dalej. Ayu. Jej klan został wygnany przez cesarza z trywialnego powodu. Ayu walczy teraz o odzyskanie honoru.
I was the last daimyo set free in the mire.
Happy hunting.
Happy hunting? Apollyon thought we would fight each other to claim the Emperor's power. She was right. Every daimyo who had passed her test was a war criminal. We would tear our people apart. Or I could finish it before it had a chance to start.
Zabij cele. Pokonaj wszystkich Daimyo. Jestem teraz Kenseiem chyba jako tak. Ta, to chyba jest Kensei jako domyślna postać, tylko że w damskim ubiorze, nie? Dobra, co my tu mamy? Niezłomność. Na krótki czas zyskujesz niewrażliwość, a... A co? Na krótki niewrażliwość na próby niezwykłych, zwykłych rzutów. Okej. No, nienawidzę tego grubala.
To jest ciężki przeciwnik.
Daimyo was pious. Piety does not excuse villainy. I you dare disrespect this place?
Witam. Renia. Au. Dobra, ono jest trochę... A właśnie, miałem sobie jedną rzecz zmienić. I oczywiście jest to sterowanie... Sterowanie. Tylko nie wiem, w której rubryce to jest. Walka. Anulowanie ataku. Chciałbym to mieć pod kół. Bo na... jest mi niewygodnie na innym. No. No, to nie jest walka. Ona jest naprawdę intrygująca. Oła. Nie. No i co? Nie. To mój koniec. Albo nie. Au. Nie, koniec mój. Nie zdążyłem zaatakować. Mm, przeciwnik jest cięższy. Ciut. Mm. Robi wrażenie, prawda? No kurde, nie trafiłem ataku. Aż dziwne. Ja nie, żebym czegoś nie trafił, to się rzadko zdarza. Czas na bossa.
Daimyo was pious. Piety does not excuse villainy. You dare disrespect this place?
No. Au, zapomniałem, że ona będzie mi tak robić.
To by było na tyle z tego pojedynku. Tylko mam jeszcze tutaj parę rzeczy do zniszczenia. Dostałem coś z tego? Chyba nie, nic tu nie było. Tam mamy jakieś kolejne przejścia. Jestem ciekawy, co tam jest. W sumie może taki skrót? Może widelec? O, to barbarzyńca. Mhm, tędy jak przejdę, to gdzieś dojdę. Mam opowieść.
What the samurai could not admit to themselves was that they were already at war with each other. All I did was show them that fact.
No i tak oto wróciłem na spawna. Tam wygląda jak miejsce do opowieści. Tak mi się wydaje, że głupio by było nie sprawdzić tego. Nic nie ma. No dziwne, niby takie miejsce lokacyjne. Jakby coś tu miało być ukrytego. Bomby dymne. Znaczy nie dymne, tylko trujące. Czy mamy tam jeszcze kogoś? Ła, ty pałąku jeden. Jakie ty masz wolne ataki, niesamowicie. Tak mnie to denerwuje ostatnio. A, dostałem strzałą w plecy. Mam... Realnie mam strzałę w plecach. Ała. Ostrzeliwują mnie. Zamieniłbym sobie chyba to. Au, no co jest? Zajebiście, kurwa. Jestem jeżem. Nie no, on ma tak wolne te ataki, że to jest niesamowite. Dawaj w to.
To było chyba właśnie to, co chciałem zrobić na samym początku. Kajsan był chciwy. Okej. Czyli ciekawe, jaki będzie miał styl walki. Gołąbki. Przełamanie się przyda. Znaczy niekoniecznie przełamanie. No, no wiecie, jakby o co chodzi. Atak z uniku. Unikaj ciosu i szybko odpowiadaj własnym słabym atakiem. Pewnie da radę. Albo nie da rady. Odwalcie się ode mnie. No, jak on szybko atakuje, nie? Po problemie ogólnie. Łatwo załatwia się problemy w taki sposób, nie? Wszystko od razu staje się dużo prostsze, nie? No, kurwa, ile was tu jest? Au. Egzekucja. Ja się ulatniam, panowie. Miło było poznać. Byłem tutaj już, jak byłem wikingiem. Od tamtej strony przyszedłem. Tutaj walczyłem z Son Goku i poszliśmy w tamtą stronę na bagna, prawda? Coś w ten deseń było, no.
Dokuja was a coward. He had been given everything. He had never learned compassion.
Skąd? A, stamtąd. Ty, on mi uciekł już? Aha. O ty. Uciekł mi. W sensie schowali się za drzewem. Jeden płonie.
Coward.
No, podejdź do mnie. Wow. No nie. Niegodnie, bo tu jest dużo strażników. Mi się widzi jedna rzecz. Jest ona w tym miejscu. Egzekucja na samym środku między żołnierzami, ale wstyd. Mhm. Ogarnięte, co miało być. I teraz ty, tak? Ostatni wojownik żywy. Wszyscy? Nie, jeszcze tam ktoś chodzi. Jest jakiś gigant, co to jest? Kensei. Co powiesz na takie rozpoczęcie? No. Mhm. To chyba wszyscy, prawda? Cel wykonany.
I had done it. Our Emperor is dead! The Blackstone Legion has done this!
Apollyon wants us to go to war with ourselves! I refuse! We are being forced into a new age.
Um, Vikings.
Apollyon would regret leaving me alive.
No i tak kończymy kolejną misję z kategorii samuraj. Ładna nagroda. Listki takie fajne zawinięte. Wydaje mi się, że ładnie udekoruje mi to postać.